Siemanko mordeczko, jeśli taki film ci się spodoba, to zostaw taką łapeczkę w górę, tak, zostaw taką łapkę oraz subskrypcję, oraz suba z dzwoneczkiem oraz komentarz pozytywny, bo będzie bardzo spoko. I ja w ogóle wam powiem, że na tym odcinku wam pokażę bardzo fajną klawiaturę i myszkę, no to widzimy się już na filmie. Siemanko mordeczki, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym luźnym vlogu. Tak, w dzisiejszym luźnym vlogu, bo to będzie taki luźny vlog, w którym pokażę wam nową klawiaturę i myszkę, którą sobie zakupiłem, bo naprawdę będzie bardzo spoko sprzęt do... Nagrywam takie <clears throat> ujęcie pierwsze do luźnego vloga, bo chcę powiedzieć, że klawiaturę będę miał fajną, ale to zobaczycie na drugim ujęciu. Tak, to zobaczycie na drugim ujęciu, jaką klawiaturę i myszkę dostałem. Tak, jaką klawiaturę i myszkę dostałem. Zobaczycie. Ja chcę wam powiedzieć, że naprawdę co wy robicie, co wy zrobiliście pod filmem luźny vlog, tym, który wrzuciłem 1 lipca, to Mindfuck, bo 31 łapek, chyba 110 wyświetleń. Dziękuję wam za tyle łapek w górę i też aktywnością pod filmami z WOTA się popisaliście, no to widzimy się już, jak będę miał tą klawiaturę i myszkę fajną. No i właśnie, jak widzicie, teraz mam stanowisko. Tutaj tak, słuchawki od Genesisa są. Klawiatura od HyperXa to jest klawiatura HyperX Alloy Core RGB. To naprawdę bardzo fajna klawiatura, zobaczcie, jak chodzi. To jest membranówka, ale bardzo spoko, bo ja takie klawiatury lubię. I ona ma jeszcze RGB, tak, ma RGB. I fajną myszkę od Genesisa mam i słuchaweczki, jak widzicie. To muszę powiedzieć, że naprawdę fajna klawiatura, tak bardzo spoko. W przyszłości jeszcze sobie bardziej ulepszę stanowisko. Naprawdę to bardzo fajnie wygląda. I teraz sobie będę mógł wreszcie pykać WOTA solidnie. Teraz będę sobie pykać. No to co, bo to byłoby na tyle. Jeszcze tam coś wam powiem na końcu, bo naprawdę to jest naprawdę RGB. Nawet tutaj pisze, że RGB. To naprawdę bardzo fajne stanowisko, jeszcze w przyszłości będę chciał je ulepszyć. Naprawdę to bardzo fajnie wygląda. No to widzimy się już na zakończeniu tego filmu.
I muszę wam powiedzieć, że naprawdę teraz moje stanowisko wygląda zajedwabiście, naprawdę tak zajebiście wygląda moje stanowisko, że naprawdę ja sobie w przyszłości będę ulepszał sobie te stanowisko, bo naprawdę ta myszka też ma bardzo fajnie, że ma dużo DPI, ta myszka ma. To jest od firmy Genesis, tak bardzo fajna myszka, która naprawdę ma fajne podświetlenie i muszę wam powiedzieć, że naprawdę będę teraz często streamował, nawet na Twitchu, bo będę streamował, bo naprawdę mam fajne teraz stanowisko sobie zrobione, to naprawdę bardzo epicko wygląda. No to co, widzimy się jeszcze w następnych produkcjach na moim kanale. No i tak, widzimy się w następnych produkcjach na moim kanale.
A few moments later.